Cześć, witaj na kolejnym mikrowebinarze w aplikacji Ask Mentor, tym razem dla handlowców. Jeżeli nie jesteś jeszcze członkiem naszej społeczności, zapraszam Cię do tego, żebyś skorzystał, skorzystała z bezpłatnego trialu. Link znajdziesz w opisie tego odcinka i dołącz do naszej społeczności, zobacz, jak ona funkcjonuje. Znajdziesz tutaj bazę wiedzy, znajdziesz tutaj czat, znajdziesz tutaj kontakt z, z żywym człowiekiem, żeby lepiej realizować swoje cele handlowe. Ale przechodzimy do tematu, czyli do tego, w jaki sposób zwiększać efektywność działu handlowego, zwiększać efektywność handlowca. Gdybyśmy mieli tak spojrzeć na, na efektywność z lotu ptaka, to składa się ona z takich dwunastu kompetencji. Po pierwsze, to jest proaktywność, czyli wyprzedzanie trudnych sytuacji, działanie z, z wyprzedzeniem. Po drugie, byłaby to samoświadomość, czyli wiem, jakie są moje słabe i mocne strony w kontekście efektywności. Po drugie, to jest otwartość na, na zmianę, otwartość na, na innych ludzi. Po trzecie, jest to organizacja, system pracy, czyli zbieranie wszystkich informacji w taki system, który pozwoli nam efektywnie wykorzystać te informacje, szczególnie w takiej sytuacji, w której jest to, w której jesteśmy zasypywani nadmiarem informacji. No i kiedy mamy już fundament, możemy przejść do budowy ścian. I teraz te ściany z jednej strony to jest optymalizacja, czyli to, to jest cały czas doskonalenie systemu pracy, w którym funkcjonujemy. Z drugiej strony jest to uważność na to, co my czujemy w danej sytuacji, żeby być efektywnym, ale z drugiej strony też uważność na, na drugą stronę, na, na, na drugiego człowieka, żeby być z nim w kontakcie, szczególnie w czasach, kiedy jesteśmy, jesteśmy cały czas rozpraszani przez technologię. Dalej. No i każdy dom ma swoją skrzynkę z narzędziami. Tutaj mówimy o narzędziach I T, które wspierają naszą pracę, nasze aplikacje różnego rodzaju, systemy C R M i tak dalej, i tak dalej. W kontekście drzwi i okien tutaj mamy planowanie i terminy, czyli coś, co fokusuje nas na przyszłości, na osiąganiu celów. Dom to zwieńczenie całej tej efektywności. Mam tutaj trzy kompetencje. Z jednej strony to, są, to jest elastyczność w drodze do celów na przykład, z drugiej strony są, są to nawyki, które prowadzą nas w drodze do celu, no i generalnie odporność na stres, która daje nam poczucie, że mimo trudnego środowiska, w którym funkcjonujemy, bardzo zmiennych czasów, jednak funkcjonujemy w miarę optymalnie i skutecznie. Dlaczego to jest takie ważne? Stres zabiera nam wiele naszych zasobów, naszej inteligencji, obciąża nam nasz umysł, dlatego musimy dążyć do tego, żeby szczególnie w pracy handlowca, kiedy to środowisko naprawdę jest stresujące, ograniczać ilość tego stresu. No dobrze, ale teraz przenieśmy ten system na efektywność pracy handlowca. Po pierwsze, zwróćmy uwagę na proaktywność. Handlowiec musi zadbać o wyprzedzające działania w kontekście pozyskania klientów. Z ilości pozyskiwanych klientów bierze się później sprzedaż. Jeżeli będzie ich za mało, nie będziemy efektywni. Proaktywność to, to też umiejętność przygotowania się do spotkań handlowych w taki sposób, żeby poznać dobrze klienta, żeby dać mu największą wartość, żeby rozumieć jego biznes. Wiedza produktowa i zdobywanie tej wiedzy w taki sposób, żeby była ona później możliwa do przekazania użytecznie klientowi. Więc muszę zadbać o to, w roli sprzedawcy, żeby być świetnie przygotowanym na różnego rodzaju sytuacje z klientem, na, też na trudne sytuacje, no ale przede wszystkim muszę mieć do tego wiedzę, muszę mieć odpowiedni plan działania i być przygotowanym na różne trudne sytuacje, które mogą się wydarzyć. Okej, proaktywność jest fundamentem, ale to nie wystarczy, bo we współczesnych czasach mamy też wiele zawirowań i tutaj dobrze przyda się palowanie. I tymi trzema palami, które są, które pomagają zwiększyć efektywność, to po pierwsze samoświadomość. Samoświadomość, czyli na ile ja jestem świadomy tego, w jaki sposób funkcjonuję z klientem, na ile mam cechy, posiadam i rozwijam cechy, które są niezbędne do tego, żeby finalizować sprzedaż. I w tym kontekście zapraszam do posłuchania odcinka na temat tego, jakie, jakie cechy mają gwiazdy sprzedaży. I tutaj dostaniecie wskazówki, jakie cechy rozwijać w kontekście właśnie handlowca, które rzeczywiście wnoszą wartość największą do sprzedaży. Kolejny aspekt w efektywnym systemie pracy to otwartość. To jest otwartość na klienta, to jest otwartość na rozumienie i rozpoznawanie jego potrzeb, to jest otwartość na poznanie biznesu klienta i w jaki sposób nasze rozwiązanie generuje wartość dla tego, dla tego biznesu. Więc muszę być otwarty w, w relacji z klientem na to, żeby wysłyszeć, wyczuć to, co jest dla niego istotne, być bardzo skoncentrowanym, uważnie słuchać tego, co klient mówi. I trzecia kompetencja w tym obszarze to organizacja w system pracy. To, to znaczy, że muszę stworzyć takie środowisko, w którym mam wszystko pod ręką, mam wszystko poukładane, oferty nie zajmują mi nie wiadomo jak wiele przygotowania do, do wysłania tej oferty. Mam to w miarę możliwości zautomatyzowane, że wszystkie narzędzia generalnie, które potrzebuję, ofertownik, oferty, katalogi, że to wszystko mam pod ręką, czy to na spotkaniu handlowym, czy po prostu w folderze komputera, gdzie wysyłając, obsługując klienta, jak najłatwiej mogę te informacje odnaleźć i jak najszybciej tego klienta obsłużyć. Bo generalnie żyjemy w tych czasach, w których klienci tak naprawdę bardzo mocno stawiają na czas odpowiedzi handlowca na jego zapytanie. To jest ważne, ponieważ w ten sposób budujemy wizerunek handlowca, wizerunek firmy i od razu mamy na starcie dużo łatwiej. Ja zauważyłem w swoim doświadczeniu, że im szybciej zareaguję na kontakt od klienta, tym jest większa szansa na sprzedaż. Nie tylko jest to moja obserwacja, są na to badania, ale też kiedy rozmawiam z innymi handlowcami, też widzą podobnie. I tu nie chodzi o to, żeby od razu tworzyć ofertę, ale chodzi o to, żeby wykonać chociażby kurtuazyjny kontakt z klientem. Te wszystkie kwestie, o których teraz mówię w kontekście tego fundamentu, znajdziecie w aplikacjach Mentor bardziej rozwinięte. No i zapraszam do tego, żeby skorzystać z tego e, trialu i zapraszam do tego, żeby e, rzeczywiście, jeżeli jesteście już użytkownikami, żebyście zajrzeli do obszaru organizacji pracy handlowca. Okej, ale idziemy dalej. Do tego, żeby dobrze się zorganizować, potrzebne są narzędzia I T. I królem tutaj oczywiście jest system C R M, który umożliwia nam właściwie wszystko, co jest związane z zarządzaniem klientem i relacjami z klientem, bo do tego właśnie służy C R M. Do dobrej organizacji pracy, do umiejętności zarządzania kontaktem i relacjami z klientem, żeby gromadzić w systemie C R M wszystkie informacje, które są kluczowe do tego, aby osiągnąć sukces sprzedaży, ale też żeby można było ją kontynuować w czasie.
Ponieważ od pierwszego kontaktu z klientem do następnego może, mogą mijać miesiące, czasami tygodnie, wszystko zależy od procesu sprzedaży, więc musimy bazować na odpowiednich sprawdzonych informacjach w procesie sprzedaży. Oczywiście do tego warto jeszcze mieć narzędzia, które wspierają na przykład wysyłanie ofert, żeby wiedzieć, czy klient tą ofertę otworzył, czy tą ofertę przeczytał w ogóle, bo wtedy możemy zareagować odpowiednio i wykonać konkretny follow-up, porozmawiać już w, na temat oferty w odpowiedni sposób. I tutaj do tego służy na przykład narzędzie Sellizer. Idąc dalej, takim narzędziem może być Hunter kropka i o, hunter kropka i o, czyli narzędzie do poszukiwania, przeszukiwania internetu w kontekście maili. Tak, że mogę znaleźć, jeżeli szukam w, do orga-, w organizacji maila do konkretnej osoby, mogę wykorzystać to narzędzie. No ale oczywiście wszystkie narzędzia związane z social selling na LinkedIn, e, Sales Navigator, e, czy w ogóle sam LinkedIn jako narzędzie, które wspiera prospecting, bardzo ważne narzędzie. Z tych narzędzi jest, jest dużo. O tych narzędziach więcej możesz znaleźć informacji w aplikacji. Być może kiedyś nagram na ten temat odcinek, no ale zobaczymy. Na razie zapraszam do aplikacji, tam te narzędzia są opisane. Dobra, więc mamy skrzynkę z narzędziami. Teraz idziemy do drzwi i do okien, czyli do terminów i planowania. Wiadomo, targety mamy narzucone przez menedżerów, przez firmę, ale bardzo ważne jest to, żeby samodzielnie w roli handlowca przełożyć te cele na konkretne działania, na konkretne aktywności, na konkretne segmenty klientów, z którymi chcę nawiązać relację, do których chcę się odezwać, tak żeby ten cel zrealizować optymalnie. I teraz jeżeli nie narzucę sobie takiego w cudzysłowie kagańca, na przykład, że będę wykonywał dziesięć kontaktów codziennie telefonicznych, że będę doprowadzał do tego, żeby w tygodniu przeprowadzić sobie dziesięć spotkań handlowych, w tym na przykład pięć online. Jeżeli nie będę miał narzuconych terminów, w ramach których te cele chcę zrealizować, plany swoje sprzedażowe, to też tam się rozjedzie. Dobrze narzu-, narzucać sobie ramy, w których chcemy funkcjonować, bo to długofalowo przyczyni się do naszej efektywności. Kolejny aspekt to optymalizacja. Jeżeli nie będę optymalizował swojego procesu sprzedaży, swoich kontaktów z klientem, nie, nie będę wyciągał wniosków po spotkaniach, nie będę w ten sposób analizował sprzedaży, żeby robić ją coraz lepiej za każdym razem. Na przykład nie, nie będę analizował przyczyn porażek. Tak? Będę mówił, a klient nie kupił i tyle. Jeżeli nie będę analizował przyczyn porażek, nie będę diagnozował słabych stron mojej sprzedaży, nie będę poruszał się do przodu. Będę tracił wiele szans sprzedażowych. Więc optymalizacja tych wszystkich procedur, wszystkich ofert, rozmów handlowych, prezentacji sprzedażowych, niestety, ale nie przyniesie to spodziewanych efektów. Więc bardzo ważne, rób i optymalizuj, rób i optymalizuj. Za każdym razem ucz się, rozwijaj, kształć. To wszystko pomoże tobie zrealizować sprzedaż.
Ale żeby być skutecznym handlowcem, muszę zwracać uwagę na swoje emocje, ale też na to, jak buduję kontakt z klientem. I tutaj mam na myśli dokładnie taką uważność w, w budowaniu relacji. Żyjemy w świecie, w którym jesteśmy non-stop rozpraszani przez jakąś technologię, smartfony, tablety, telefony. I teraz, jeżeli jesteśmy w kontakcie z klientem, ja muszę zwracać uwagę na to, żeby rzeczywiście poświęcić mu pełną swoją uwagę. Uwaga, którą dajemy innym ludziom, to jest waluta, którą, której często nam brakuje w życiu. Więc jeżeli poświęcę swoją uwagę, dam swoją uwagę klientowi, mogę dużo zyskać. Dlatego zwracajcie uwagę na to, jak przebiega wasza relacja z klientem. Z drugiej strony musicie też zwracać uwagę na swoje emocje i swój stan, w którym funkcjonujecie, w którym kontaktujecie się z klientem. Jeżeli jesteście nadmiernie zestresowani, nie będziecie efektywni. Jeżeli będziecie mieli zaprzątniętą głowę innymi tematami niż klient, nie będziecie efektywni. Jeżeli będziecie myśleli o kwestiach bardzo e, prywatnych na spotkaniu, w cudzysłowie, bo zajmuje was coś, co, no nie, nie, coś, co was odciąga od, od klienta, nie będziecie skuteczni w sprzedaży. Więc żeby wchodzić w kontakt z klientem, musicie oczyścić umysł, oczyścić głowę, żeby w pełni móc skoncentrować się na jego potrzebach, na jego interesach i dopasować swój produkt do tego, co klient rzeczywiście potrzebuje. Bez uważności wiele rzeczy może wam umknąć. Więc zadbajcie o relację z klientem, zadbajcie też o swój stan emocjonalny, ponieważ to, czy nawet jeżeli jesteście głodni, czy jesteście zestresowani, czy jesteście, czy jesteście smutni, to wszystko może wpływać na, na proces relacji, na budowanie relacji z klientem, na skuteczność tej relacji. Okej, więc spójrzmy teraz na finał naszego, zwieńczenie naszego domu. Mamy tutaj trzy kompetencje. Elastyczność, nawyki i odporność na stres. Elastyczność jest niezbędna w sprzedaży, każdy handlowiec o tym wie i tą elastyczność musimy rozwijać. Co to znaczy być elastycznym? To nie dawać rabaty handlowe, to nie dostosowywać na siłę naszej oferty. Elastyczność to umiejętność dostosowania się do różnych potrzeb klienta, do różnych typów klienta, z którym rozmawiamy, do różnych person zakupowych, bo inaczej rozmawiamy z kierownikiem produkcji, inaczej z użytkownikiem maszyny, którą na przykład oferujemy, a inaczej z mistrzem brygadzistą, który na produkcji jest blisko procesu samego wytwarzania produktu. Więc ta elastyczność to jest, to jest dostosowanie w miarę możliwości swoich narzędzi, zasobów do tego, żeby z klientem dojść do porozumienia i dać mu takie poczucie, że rzeczywiście jest po drugiej stronie ktoś, z kim można się dogadać. To jest też rozwiązywanie różnych trudnych, problematycznych sytuacji z klientem, o które musimy zadbać, żeby nie stracić tego klienta w dłuższym czasie. Czyli na przykład, jeżeli popełniliśmy jakiś błąd, to muszę go w jakiś sposób naprawić, żeby ten klient do nas wrócił. Muszę zadziałać elastycznie, zmienić coś, przyspieszyć coś, zmodyfikować coś, co czy to w działaniu, czy w produkcie, czy w ofercie, coś, co pozwoli nam utrzymać tą tą relację. No i z druga strona dachu to nawyki. Nawyki w każdej dziedzinie, w sprzedaży, w zarządzaniu, w sporcie, w życiu osobistym. Nawyki przyczyniają się do tego, że jesteśmy bardziej efektywni. Kreowanie odpowiednich nawyków, takich jak zapisywanie wszystkich ważnych informacji w C R M-ie, tworzenie notatek na spotkaniu, słuchanie klienta na spotkaniu, zbieranie ważnych informacji dla klienta na spotkaniu, bieżąca aktualizacja wiedzy o produktowej. To wszystko powoduje, że jesteśmy bardziej skuteczni, bardziej efektywni i że wtedy można powiedzieć, że ten dach nam nie przecieka i że rzeczywiście jesteśmy partnerem dla naszego klienta. Więc kształtowanie nawyków, świadome kształtowanie nawyków zwiększa skuteczność sprzedaży. No i dochodzimy do sedna. Te wszystkie kompetencje, które wymieniłem, sprawiają, że jesteśmy bardziej zrelaksowani, że możemy być bardziej uważni, że jesteśmy lepiej przygotowani na spotkania, że możemy dzięki temu uwolnić swoją kreatywność w relacji z klientem. Jeżeli jesteśmy zestresowani, jeżeli cały czas gonimy tylko za celami, za targetami, rozwiązujemy problemy, wprowadzamy siebie, swój umysł i swoje ciało w sytuację stresową, gdzie brakuje nam zasobów do rozwiązywania tych trudnych sytuacji. Więc jeżeli chcemy rzeczywiście być efektywni, musimy zadbać o te wszystkie elementy, które wcześniej mówiłem, żeby ograniczyć stres pracy handlowca. Ograniczenie stresu w pracy handlowca oznacza, że jestem po prostu bardziej wydajny i mogę i nie funkcjonuję na trzydzieści, pięćdziesiąt procent, tylko staram się funkcjonować na sto procent swoich możliwości. Stres zabija dostęp do naszych zasobów, stres zabija nas od wewnątrz jako, jako ludzi. Jeżeli funkcjonujemy w dłużej w stresie, popadamy w wypalenie zawodowe albo w pracoholizm, czyli takie destrukcyjne zachowania, działania kontrproduktywne, które powodują, że robimy więcej pracy, robimy więcej działań, ale nie zawsze to przynosi spodziewany efekt. Więc musimy zadbać o to, żeby w naszej pracy, trudnej pracy, złożonej pracy w środowisku naprawdę zmiennym, niestabilnym, musimy zadbać o swoją głowę, o swoje ciało, o to też, żeby relaksować się w odpowiedni sposób i zadbać o tą sferę po prostu mentalnościową, tak? Bo mentalność nasza, ta siła w sprzedaży często wypływa właśnie z naszej mentalności, z naszej dyspozycji psychofizycznej. Dzięki za wysłuchanie tego webinaru. Przeanalizujcie to, w jaki sposób wy sprzedajecie. Zastanówcie się nad tym, czy możecie to robić efektywniej. No i zapraszam Was do społeczności w aplikacji Ask Mentor, w ramach której rozwijamy te kompetencje. Można przejść bardziej, do, bardziej rozbudowane szkolenie z efektywności pracy handlowca. Znajdziecie tam więcej narzędzi, więcej, więcej informacji, które ja tylko tutaj zajawiam. Więc dołącz w link w opisie. Zapraszam do subskrybowania też tego kanału. Kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z treściami, będziesz powiadamiany, powiadamiana na temat tego, co tutaj się dzieje. No i co? Życzę powodzenia w sprzedaży, w budowaniu efektywności w swojej, w roli handlowca, no bo dzięki temu będziecie po prostu zarabiać więcej. Dzięki wielkie. Maciej Sasin, Ask Mentor.